Pojedynku pomiędzy zespołami z Włoch i Hiszpanii w tych ćwierćfinałach, czyli Barcelona kontra AC Milan i szansa na to, żeby Barcelona się zmierzyła z wielkim pojedynku w półfinale Ligi Mistrzów El Clasico z Realem Madryt. To byłby wielki mecz Rodrigo kontra Lewandowski. No to naprawdę byłoby widowisko. Albo Bellingham kontra Lewandowski. Kto wie, czy wystąpi na tym meczu Jude Bellingham półfinałowym. To jest oczywiście stadion w Madrycie. Przed 2 godzinami Real Madryt wygrał tutaj z Interem Mediolan w półfinale, w ćwierćfinale. A dzisiaj tutaj znowu jest pojedynek hiszpańsko-włoski, można powiedzieć pojedynek derbowych klubów. AC Milan i Inter też kluby się, które się nie lubią, i Barcelona i Real. Wielcy, odwieczni rywale. I obojętnie co by było, czy by był włoski klasyk, czy hiszpański klasyk, byłoby ciekawie, bo to są dwa wielkie klasyki, ale chyba dobrze wiem, jaki klasyk by was bardziej interesował w półfinale. Oczywiście Barcelona, Real, ale to zanim będzie ten finał, to najpierw ten mecz zagrajmy. Zobaczymy, kto ten mecz wygra. Czy Milan, czy Barcelona, czy Lewandowski będzie w półfinale Ligi Mistrzów. Chcemy tego. Fajnie by Polak zagrał w tym i byłby tym jedynym Polakiem. Chyba że Arsenal wygra. To wtedy będzie dwóch Polaków. Na razie tutaj gra Barcelona z Milanem. Kto wygra ten wielki ćwierćfinał? Zaczynamy ten mecz o godzinie 21. Skład oczywiście Barcelony, skład Xaviego, na bramce Ter Stegen, w obronie Cancelo. Obok niego Iago Amantias i w ataku Ferran Torres i Robert Lewandowski dziewiątką. Skład Stefano Pioli, na bramce Maignan, w obronie Kier, Tomori, w środku Bennacer i w ataku Pulisic. Rywal Rakowa Częstochowa przegrali jeden mecz tylko z PSG. Dzięki temu grają z Barceloną. Tak mogliby grać z Interem Mediolan. Czy by tak mogli grać z tym? Z Arsenalem tak mogli grać wtedy. Gdyby było inaczej, a tak jest mecz Barcelona AC Milan. Zaczynamy.
Pełna też hala, dużo kibiców z Barcelony przyjechało do Madrytu oglądać ten drugi pojedynek włosko-hiszpański w lidze w ćwierćfinałach Ligi Mistrzów i szansa na El Clasico jest, szansa na półfinał Barcelona Real jest, ale najpierw co? Zagrajmy. Barcelona zaczyna ten półfinał. Zaczyna Lewandowski, pierwszy strzał z dystansu już tutaj w pierwszej sekundzie. Chcieli zaskoczyć Maignana, który jest doświadczonym bramkarzem, bardzo ładnie bronił w meczu właśnie z Rakowem Częstochowa. Gromiąc Raków Częstochowa aż 8-2. Czyli Milan też jest jednak jednym z jednych faworytów tego meczu. Cancelo. Joao Cancelo. Pojedynek naprawdę na hiszpańskiej ziemi. Barcelona Real, ale też tutaj dużo kibiców z Barcelony naokoło. Jest szansa Lewandowski. Około 4000 kibiców z Barcelony i 1000 z Mediolanu i reszta z Madrytu. Tutaj przyjechała z tej hali na tym meczu właśnie Barcelona, Milan, teraz jest Pulisic, Pulisic! Ach, ale ładnie interweniuje Cancelo. On teraz wyprowadza teraz tę szansę, tą akcję. Cancelo, Joao Cancelo! Broni Maignan! Wiemy, jak Milan gra ofensywnie, bardzo grał ofensywnie w meczu z City, w meczu z Rakowem, wygrali przecież z Manchesterem City, z wielkim zespołem, a teraz Beenhakker! Jednak poprzeczka ratuje Blaugranę! Już ruszają z kontratakiem, chociaż zatrzymali tą kontrę. No była szansa dla Milanu, żeby prowadzili tutaj w Madrycie z Barceloną. Bardzo dużo kibiców Barcelony. Szansa jest Martinez! Martinez! Lewandowski do Mitka! Ależ nie ma tej bramki! Byłaby bramka Polaka przeciwko Milanowi. No szkoda! Pomściłby wtedy Raków Częstochowa, a teraz Kier. Kier! No nie pomścił Rakowa Częstochowa Lewandowski, szkoda. Ale może będą następne okazje. Jest Cancelo! Jest Cancelo! Lewandowski będzie do Mitka! I jeszcze kolejna sytuacja niewykorzystana, wygrywa pojedynek z Lewandowskim Maignan. Beenhakker. Simon Kjaer. Simon Kjaer, gdzie ta obrona Barcelony? Był tutaj pilnowany przez Cancelo, Kjaer, ale teraz Tomori! Tomori z ostrego kąta! 47 sekund do końca pierwszej połowy, jest cały czas bez bramek tutaj w Madrycie. Jest Beenhakker! <laughs> Ter Stegen interweniuje, jest pusta bramka! Ależ mają pecha Mediolańczycy.
Jest Ferran Torres! Ferran Torres! Kolejna interwencja Magiana. No mecz, przypomina mi to powoli mecz City z PSG. Mecz, w którym też w pierwszej połowie było 0-0. Raz dobra interwencja Cancelo, bo jakby tam przeszedł, to byłaby bardzo dobra sytuacja dla Benakera. Lewandowski! Dominika! Ferran Torres! I <laughs> nie ma bramki, nieprawdopodobne! Jaka wykorzystał Ferran Torres słupek! Ratuje Magiana, no niesamowity jest ten mecz. Niesamowite jest to, że nikt nie potrafił w tej pierwszej połowie zdobyć bramki. 0-0 do przerwy. Zapraszamy za małą chwilkę do Madrytu. Zapraszamy na drugą połowę! Zaczyna AC Milan. Jak na razie to oni. Nikt nie potrafi strzelić bramki tej zwycięskiej. Oddali teraz strzał bardzo łatwy do wybronienia przez Ter Stegena, który ostatnio spędził bardzo dobre święta z rodziną i pojechał do Niemiec, no i zwrócił tysiący. Na pewno gotowy do walki właśnie Ter Stegen. A teraz jest Beenhakker. Beenhakker! 1!
Great finish.
AC Milan prowadzi z Barceloną! I oni są o ten krok bliżej od półfinału, ale poczekajmy, Barcelona też potrafi odpowiadać. Wygrali 3-1 z Arsenalem, teraz jest Ferran Torres! Barcelona wygrała z Arsenalem 3-1, więc też mają coś tutaj.
Potrafią pokonać włoskie zespoły, pokonali Napoli. Czy pokonają AC Milan, a teraz AC Milan rusza z kolejnym atakiem. Jest Bennacer po ziemi, będzie dobitka! Aj, ma bramki, które by dobiła doszczętnie Blaugrana. Iago Martinez. Martinez ma Lewandowskiego. Aj, Lewandowski mógł tutaj wyjść. Szkoda. Ale jeszcze szansa dla Martineza, jest Martinez! Oj, jaki pech! Ale jest wiele zabrakło, jest kontratak Milanu, będzie 2! Oj, kolejna poprzeczka. AC Milan nie potrafi zdobyć drugiej bramki. Lewandowski! Lewandowski po ziemi strzał! No nie ma bramki. Simon Kjaer 2-0! Dobili Barcelonę! Ter Stegen obronił ten strzał, odbił się od poprzeczki, ale był bez szans już tam Lewandowski, który próbował interweniować. Trudna sytuacja dla Blaugrana, teraz jest Ferran Torres! Jest jeszcze nadzieja dla Blaugrany! Ferran Torres! 2-1! Asysta lewego!
Back underway at 2-1.
Bennacer! Ter Stegen! Cancelo. Dla Cancelo będzie 2-2! Ole Bagian! Bohater AC Milanu, jeśli tak się to utrzyma. Bennacer! Oj, Ter Stegen! Dobitka! Och! Cancelo! Joao Cancelo fatalnie. Piłka dla Milanu. Bennacer dobry teraz lewa Cancelo. Cancelo do Lewandowskiego. Lewandowski sam na sam. Jest Lewandowski! Jest Lewandowski! Gol! Robert Lewandowski, brawo! Jesteśmy tacy teraz dumni z ciebie! Wyrównujemy tutaj stan meczu na hali w Madrycie. Z 2-0 na 2-2. Robert Lewandowski, pięknie! Jest nadzieja na dogrywkę, jest nadzieja dla Barcelony, ale jeszcze atakuje Milan. Strzał, poprzeczka, ratuje Ter Stegena i cała Barcelona, która na chwilę zamarła. 7 sekund do końca, czy to wykorzysta Barcelona? Raczej chyba nie, ale zobaczymy, jest Martinez! Martinez po ziemi strzał! Obroniony przez Bagiana, mamy teraz dogrywkę. I dodatkowe 2 minuty emocji.
Tutaj na hali w Madrycie. Ależ emocje nas czekają! Lewandowski bohaterem! Uratował Barcelonę przed odpadnięciem z Ligi Mistrzów. Teraz do boju Barcelona, bo grają trudną, bardzo, bardzo wąską dogrywkę. Dwuminutową. Zaczynamy dogrywkę, dodatkowe 2 minuty emocji przed nami. Czy Barcelona wygra ten mecz? Bo ma szansę, a miała na tych szans. Bo w drugiej połowie przegrywała 2-0, ale Lewandowski uratował Barcelonę. Ferran Torres. Nie udało się. Kontra Milanu. Beenhakker! Dobitka, gol! Nie, słupek, poprzeczka, gol! Jest 3-2! Simon Kjaer! Bohater! Prawdziwy bohater! Martinez! Oj, Magian! Beenhakker po ziemi! Broni to Ter Stegen, jeszcze daje nadzieję. Barcelonie wbiega tam Cancelo. Joao Cancelo! Ale fatalnie to zrobił. Zjadł chyba go nerwy. Szkoda. Kontra Pulisic! Och! Koniec pierwszej połowy dogrywki.
But in the meantime, show your players some love.
Druga połowa dogrywki. 2-3 do 2 dla Milanu. Oni są bliżej tego półfinału. Ale jeszcze jest nadzieja. Iago Martinez. Ferran Torres do Martineza. Martinez. Ależ on teraz kiwa. Martinez, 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 Martinez! Oj! Dobitka! Lewandowski, zrób to, nie! Ale blisko bramki na 3-3 i oni teraz grają o karne. Tutaj Barcelończycy. O, jest Ter Stegen na posterunku. Ale jeszcze to wierzą. Jest Ferran Torres, tam mamy Lewandowskiego ustawionego. Och, mógł podać Lewandowski. Magian to przechwytuje niestety. Ostatnie sekundy. Będą teraz grać na czas Mediolańczycy. Tomori. Beenhakker, 8 sekund do końca. Jeszcze 5 sekund, nie ma czasu, Barcelono! Oni chyba odpadną i to oni się żegnają z Ligą Mistrzów. Barcelona nie będzie El Clasico. A w pojedynku włosko-hiszpańskim jest 1-1.
Milan Real to będzie półfinał. Już jutro. A my zapraszamy serdecznie na pojedynki Liverpoolu z Borussią i PSG z Arsenalem. Jeszcze dzisiaj. Za uwagę dziękuję. Karol Wyrzykowski. Mecz bardzo wyrównany.